Podstawowa obsługa dalekopisu. Zakładanie papieru. Aby otworzyć górną klapę, należy nacisnąć te dwa przyciski i podnosimy klapę do góry. Ona automatycznie blokuje się w pozycji otwartej. Aby załadować papier do dalekopisu, zwalniamy tą dźwignię. Wtedy będzie dużo łatwiej założyć papier. Bierzemy papier albo w postaci luźnych kartek, albo w postaci rolki. Przekładamy przez prowadnicę tutaj na dół, wyprowadzamy go do góry, przepuszczamy pod tą listwą i następnie przesuwamy przycisk blokady. Od tego momentu możemy jeszcze wyrównać papier. Po zamknięciu klapy możemy papier wypuścić tutaj do góry i oderwać zbędną część. Przedni panel składa się z trzech elementów. Pierwszy element to jest dziurkarka do dziurkowania taśmy perforowanej. Następnie mamy klawiaturę oraz część czytnika taśmy perforowanej wraz z tarczą do wzywaka. Klawiatura nieco się różni od klawiatury, którą współcześnie używam, od klawiatury komputerowej, ponieważ nie ma dużych, małych liter, natomiast są dwa zestawy znaków. Pierwszy zestaw znaków zawiera tylko cyfry plus znaki specjalne, natomiast drugi zestaw to są znaki literowe. Aby uruchomić dalekopis, po włączeniu jego do prądu należy nacisnąć ten przycisk. Pracujący silnik mówi nam, że dalekopis już pracuje. Przełączanie pomiędzy klawiaturą cyfrową a klawiaturą znakową odbywa się przy pomocy tych dwóch przycisków. Po naciśnięciu jedynki z trzema kropkami przełączamy się w tryb cyfr, czyli w tym momencie będą pracowały tylko cyfry oraz znaki specjalne, które są na dole. Proszę zwrócić uwagę, że w momencie, kiedy nacisnę literę Q, która nie ma znaku specjalnego, ten klawisz jest zablokowany. Czyli mogę teraz wprowadzić cyfry, natomiast litery zmieniają swoje przeznaczenie i znaki specjalne oraz polskie znaki są wtedy dostępne. Mamy tutaj taki dość charakterystyczny symbol dzwonka, jest to J. Po jego naciśnięciu drukuje się symbol dzwonka oraz słychać dzwonek. Spacja jest normalna, natomiast nie ma typowego znaku Enter, tylko mamy dwa oddzielne znaki. Pierwszy znak większości służy do powrotu na początek linii. Jeśli go nacisnę, karetka wraca na początek linii, ale nie przechodzi do nowego wiersza. Do przejścia do nowego wiersza służy ten znak z trzema kreskami. Czyli przejście do nowego wiersza odbywa się przez realizację naciśnięcie tych dwóch przycisków. Aby przejść do znaków literowych, naciskam A z trzema kropeczkami. W tym momencie znak Q i pozostałe są dostępne. Jeżeli chcę używać znaków alfanumerycznych, muszę się przełączyć pomiędzy klawiaturą znakową a klawiaturą numeryczną. Aby załadować taśmę do dziurkarki, musimy załadować taśmę w to miejsce, aż poczujemy taki niewielki opór na taśmie i ona zaczyna się tutaj nam zwijać. Następnie tutaj naciskamy przycisk L i trzymając wciśnięty przycisk L przesuwamy taśmę aż do momentu, kiedy zacznie się ona tutaj wysuwać. W tym momencie możemy zamknąć pokrywę dalekopisu i dalekopis jest gotowy do perforowania taśmy. Uruchamiamy dalekopis. Przejdźmy sobie do nowej linii. Nacisnę kilka spacji i wprowadzimy krótki tekst. To jest test 1, 2, 3.
Po naciśnięciu tutaj L mogę wysunąć lekko tasiemkę. Widać, że została już wydrukowana. Jeżeli pociągnę ją do góry, ona się urwie w ten sposób, że widzimy, gdzie jest początek taśmy w postaci takiego jaskółczego ogona, a gdzie koniec. Czyli mamy przygotowaną taśmę perforowaną z naszym tekstem. Aby odczytać taśmę, wkładamy ją strzałką w lewą stronę do czytnika. Zamykamy trzewik. Przejdźmy sobie do nowej linii tutaj i po naciśnięciu tego guzika rozpoczyna się odczyt taśmy. Czyli jeszcze raz sprawdzimy. Wkładamy taśmę do czytnika, zamykamy, uruchamiamy odczyt. Aby ją wyłączyć, naciskamy ten guzik. Aby wyłączyć dalekopis, naciskamy ten. Dziękuję.